Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, o którym zapomniałam, szczerze powiedziawszy, że miałam go nagrać, bo zadawałam Wam pytanie w październiku, a do dzisiaj nie uzyskaliście odpowiedzi. Więc tutaj dzisiaj poprosiłam Was na Instagramie, żebyście jeszcze raz zadali pytanka odnośnie sylwetki, ćwiczeń, w jakiej aplikacji liczysz kalorie. Ja liczę kalorie w aplikacji Fitatu. Naprawdę bardzo dobra aplikacja według mnie, natomiast nie jest ona najlepsza do wyliczenia makro. Ponieważ to, jak ja bym chciała mieć makro, nie mogę sobie za Chiny wpisać w tą aplikację, bo wyskakuje mi błąd. Więc na to makro sobie nie patrzcie, jak Wam wyliczy to właśnie Fitatu, tylko raczej poczytajcie sobie na internecie, jakie powinno być to makro, jakie wasze zapotrzebowanie. To Cię motywuje do ćwiczeń. Ogólnie mam takie dni, że nic mi się nie chce i po prostu nie robię nic. Niekiedy mam takie dni, że nic mi się nie chce, ale się zmuszę do tego ćwiczenia. Czy chcę, czy nie chcę i to robię. Natomiast mi motywacja przychodzi bardziej z tego, że ja mam jakieś swoje określone cele, które później tutaj Wam powiem, bo wiem, że jest takie pytanko. Mam jakieś swoje określone cele typu odnośnie sylwetki, odnośnie tego, ile bym chciała na przykład schudnąć i tak dalej. Jednak kiedy nie chce mi się, to staram sobie się w głowie te cele przypomnieć i często wraca mi ta ochota do ćwiczeń. Natomiast jeżeli faktycznie nic na mnie nie działa, to odpuszczam często. Do czego można dodać białko, jakieś przepisy? Szczerze powiedziawszy, ja od niedawna dopiero stosuję białko w diecie i od niedawna je gdzieś dodaję. Kiedyś robiłam sobie same szejki, natomiast te szejki tak średnio mi pasują. I zaczęłam sobie dodawać białko do owsianek, do jakichś, jak sobie robię jakieś takie naleśniki, czy takie placuszki, racuchy, cokolwiek, owsianki, kaszę manną, cokolwiek, dodaję do tego białko. Jedną miarkę 30 gram i wiecie, i to białko już się podbija. Ja dzisiaj miałam śniadanie, które miało 200 coś kalorii, a miało 44 gramy białka, więc... No więc jak powiedziałam, do jakichś owsianek, placków, naleśników, do mleka, jakichś płatków, do wszystkiego. Ulubione ćwiczenia. Jeśli chodzi o siłownię, to ja bardzo lubię przysiad z sztangą. To ćwiczenie jest takie jedno z moich bardziej ulubionych. Glute bridge, bardzo lubię hip thrust, natomiast hip thrust na maszynie, ponieważ nie robiłam jeszcze takiego hip thrustu bez maszyny, tylko wiecie, sama. I bardzo lubię rumuński martwy ciąg. Tak, to są takie moje top ulubione ćwiczenia, ewentualnie jeszcze przysiad z ketlem. To też bardzo lubię. A jeśli chodzi o takie ćwiczenia w domu, bo teraz dużo ćwiczymy w domu raczej, No to wszystkie odwodzenia nogi, pulsowania, oczywiście wszystko to z gumami, pulsowania, odwodzenia nóg. I wiecie, oczywiście wszystkie te glute bridge z załączonymi nogami w martwym, w sumo, przysiady, wszystkie ćwiczenia akurat w większości lubię. Nie lubię tylko jakichś zakroków, wykroków, tych ćwiczeń nie bardzo nie lubię. Natomiast no, te co wymieniłam, lubię. Co ćwiczysz na siłowni? Więc ja głównie ćwiczę siłowo, ponieważ nie lubię cardio. Natomiast zawsze staram się zrobić, jeżeli jestem na siłowni, to 15 minut cardio, pochodzić na bieżni, ponieważ no zawsze się zwiększa ten deficyt kaloryczny. Natomiast no głównie ćwiczę siłowo, bo po prostu to lubię. Sama układasz sobie dietę, czy ktoś ją układa? Tak, wszystko robię sama i moja dieta nie wygląda tak, że wiecie, jem same zdrowe rzeczy, tylko ja po prostu trzymam się deficytu kalorycznego. I teraz ktoś zadał pytanie, ile masz wzrostu i ile ważysz? I to pytanie zastanawiam się, czy na nie odpowiadać, żebyście się też nie sugerowali tym, że ważę tyle, a wy tyle i wyglądacie tak, a nie tak. U każdego to wszystko wygląda inaczej. Więc tak, ja mam 164 cm wzrostu i ważę 63-64 kg. Masz jakiś konkretny cel, jeśli chodzi o sylwetkę? Tak, na początek chciałabym schudnąć te 6 kg, które sobie założyłam. No i później myślę, że jeżeli faktycznie przez całe... No bo są wakacje. Oczywiście dlatego chciałabym schudnąć. Po wakacjach, jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, to wejść na lekką masę, ewentualnie utrzymanie i wiecie, i wejść na budowanie mięśni typu pupa czy brzuch. Natomiast na samym początek to jest oczywiście redukcja, na której teraz jestem. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę oraz komentarz, jeśli jeszcze nie zdążyłeś tego zrobić, nie zdążyłaś. Możecie zostawić emotkę, cokolwiek, jeżeli nie macie pomysłu na komentarz. Zawsze możecie powiedzieć, że miałam ładny makijaż w filmie. No i oczywiście zapraszam Was do dalszej części filmu. Jak obliczać kalorie? Na internecie jest masa wzorów, które można zastosować. Natomiast ja swój wzór wzięłam z filmu Satinwy. To jest Asia Satinwa. Myślę, że dużo osób kojarzy, jeżeli jest w tym świecie. Ja Wam go postaram się podlinkować w opisie. I z tego wzoru, który tam ona podawała, ja właśnie sobie wyliczam co jakiś czas kalorie, obliczam, ile polecam treningów w tygodniu. I według mnie, jeżeli ktoś cokolwiek robi, to już jest super. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać jakieś efekty, które nas satysfakcjonują, to wydaje mi się, że minimum 3 razy w tygodniu, tak 3 razy w tygodniu to będzie optymalnie. Jaka jest według Ciebie idealna sylwetka? Według mnie idealna sylwetka nie istnieje, bo zawsze jak na przykład podoba mi się u kogoś, nie wiem, pupa czy coś, to na przykład nie podoba mi się ktoś, że ktoś ma za szerokie ramiona, czy coś. Czy na przykład jak ktoś ma fajny, nie wiem, brzuch wyrzeźbiony, czy właśnie tutaj górę, to znowu na przykład nie podoba mi się pupa, czy nogi, czy coś. Nie ma idealnej sylwetki.
Ale dla mnie takie idealne, można powiedzieć, proporcje, takie, które ja bym sama chciała, to jest szersze biodra, czyli większa pupa po prostu, węższa talia i tutaj taka klepsydra, o, można powiedzieć. To jest moja taka idealna sylwetka. Czy ciężko utrzymać się w diecie? Jeśli chodzi o mnie, szczerze powiedziawszy, niekiedy tak, ponieważ przychodzą takie dni, że faktycznie coś by się zjadło niezdrowego, a już nie ma kalorii, a coś. I ja sobie w takie dni pozwalam na zjedzenie, jeżeli mam naprawdę bardzo ochotę na coś, to pozwalam sobie na zjedzenie tego, na dojście do tego zera kalorycznego. Wiadomo, wolniej mi ta redukcja potrwa, ale moja głowa będzie zdrowsza po prostu i tyle. Ile jem kalorii? Jestem obecnie na redukcji. I staram się jeść między 1400 a 1500 kalorii. No niekiedy 1600, no, ale staram się między właśnie 1400 a 1600 kalorii trzymać. Czy to dużo, czy to mało, wydaje mi się, że to jest tak optymalnie, jeśli chodzi o redukcję. Nie o jedzenie cały czas, ale o redukcję przy moim tempie ćwiczeń to jest według mnie dobre zapotrzebowanie, ponieważ ja raczej nie jestem głodna przy tym zapotrzebowaniu, no i też czuję się dobrze. Czy ktoś Cię inspiruje, jakaś aktorka, modelka, instagramerka? Dużo osób mnie inspiruje, głównie Instagrama, bo w sumie tak raczej modelki, aktorki nie. Ale z Instagrama bardzo lubię Fit Doncie, Satinwę, <laughs> kto tu jeszcze, kto tu jeszcze? Dużo jest takich mniejszych kanałów, na przykład Fit Sadzia, chyba tak się nazywa. Bardzo lubię ten kanał, na Instagramie oczywiście. Sama gotujesz, czy może ktoś u Ciebie w domu się tym zajmuje? To zależy, ponieważ niekiedy gotuje moja babcia i wtedy wiadomo, trudniej jest mi obliczyć tą kalorykę, natomiast nie jest to do zrobienia, o tak. No a niekiedy ja. Po prostu są takie dni, kiedy ja tylko gotuję, a są takie dni, kiedy gotuje dla mnie moja babcia. Co najbardziej lubisz ćwiczyć? No to już mówiłam, że ćwiczenia siłowe, ćwiczysz z jakimiś kanałami na YouTubie. Teraz normalnie nie, natomiast teraz w tym trudniejszym dla mnie czasie, dla wszystkich w sumie, no to ćwiczę na przykład z Moniką Kołakowską, czy niekiedy robię sobie takie cardio dance, no. Więc to, ale tak to niekiedy robię jakiś 10-minutowy trening z Melbi czy z kimś, no różnie, różnie, niekiedy sama sobie układam, ale no tak teraz akurat ćwiczę z kanałami na YouTubie. Lubisz czasem poeksperymentować w kuchni? Tak, lubię. Jeżeli mam jakiś przepis, który wygląda dobrze, to ja go nie robiłam, to bardzo lubię coś zrobić nowego. Na przykład dzięki temu dużo zrobiłam takie pyszne właśnie pancake'i kiedyś były przepyszne, czy takie placuszki małe, bananowe, tak, to właśnie dzięki temu, że coś chciałam zrobić nowego, no to znalazłam jakieś dobre smaki nowe. Używasz w czasie diety słodzików czy cukru? Kiedyś używałam cukru, bo nie miałam słodzika, teraz mam słodzik i raczej używam słodzika. Jeżeli mam dodać cukru do czegoś, to dodaję właśnie słodzik. Wolisz słone czy słodkie rzeczy? To zależy.
Bo niekiedy mam taką bardzo dużą ochotę na słodkie, natomiast niekiedy mam ochotę na słone, czyli jakieś niezdrowe rzeczy typu chipsy czy coś, ale jak mam do wyboru jakąś niezdrową przekąskę, to często jest to słodkie. Za chipsami aż tak bardzo nie przepadam, natomiast słodkie zdecydowanie. Ulubiony napój. Ja najbardziej, szczerze powiedziawszy, lubię wodę, natomiast jak mam ochotę na coś niezdrowego, to wypiję sobie colę zero. Tak, ostatnio bardzo lubię. Zauważyłaś jakąś zmianę nastawienia w porównaniu z początkiem diety? I tak, ja na tej redukcji nie jestem długo, bo się jakoś ponad tydzień, więc no nie mogę zauważyć jakichś negatywnych skutków u siebie jeszcze. No to nastawienie się u mnie zmienia w zależności niestety od okresu. Jeżeli jestem przed okresem, to u mnie to nastawienie jest cięższe, gorsze. Tak było teraz właśnie. Miałam takie dwa momenty, że o, koniec, może jednak odpuszczę coś tam, coś tam. No, natomiast na razie na moje nastawienie się nie zmienia. Jest niekiedy lepiej, niekiedy gorzej, ale raczej jeszcze nie upadłam ze swoimi postanowieniami. I ostatnie pytanko na dzisiaj. Wolisz mleko krowie czy jakiś napój roślinny? Szczerze powiedziawszy, ja nigdy nie piłam mleka roślinnego, napoju roślinnego, typu właśnie sojowego czy jakiegoś migdałowego, nigdy. Chciałabym spróbować, natomiast cały czas raczej piję mleko krowie. Może kiedyś się przerzucę, nie mówię, że nie, nie wykluczam tego, natomiast no mleko krowie jednak no mi smakuje, ja nie mam problemu z tym, z laktozą, z niczym, więc na razie piję mleko krowie, ale na pewno kiedyś spróbuję innej odmiany, tak. Więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i odpowiedziałam, zaspokoiłam Waszą wiedzę. My widzimy się już w kolejnym filmiku i cześć!